Witam serdecznie w już 60. odcinku poradnika Miedziaka. Dzisiaj wybierzemy się do lasu, gdzie podobnie jak Frost wychowała się Thunderbird. Co potrafi ta operatorka? To taki lepszy dok. Dlaczego lepszy? Bo nie musisz liczyć na jego łaskę, żeby cię wyleczył. Thunderbird rozstawia punkty medyczne, gdzie możesz sobie odnowić żyćko. Atakujący niestety też mogą, o ile je znajdą. Ty masz do nich wskaźniki na mapie, więc stonks. Jeśli chodzi o gameplay, to tak naprawdę tyle. Jesteś operatorem wsparcia w sytuacji kryzysowej, bo przy punktach medycznych kona można też wstać, kiedy zostało się powalonym, dlatego tym bardziej warto je kitrać w dobrym miejscu. Teraz wyposażenie. Karabinek sztormowy lub strzelba, kompaktowy PM albo pistolet i znów bombowy setup gadżetów granat plus cesia. Bierz karabinek, PMR i dowolną bombę do rozpierdolo. W kolejnym odcinku może boleć. Raz, że wrócą wspomnienia z wakacji, bo jedziemy do Chorwacji, ale szrym, może zostanę raperem, a w Chorwacji doświadczymy osy żądlacji, tak, rym na siłę lol. Zostaw soba i lajka, powodzenia na randomach miedziaki.